Cześć, witam was bardzo serdecznie. I dzisiaj jest specjalny odcinek, bo po 50 iluś odcinkach kończymy serię Zagrajmy w Rayman Revolution na 100%. Znaczy nie na zawsze, ale kończymy wątek fabularny tej gry. Później jeszcze zostaną poziomy wcześniejsze, które ukończyliśmy, ale nie na 100%, oraz minigierki. To jest tego bossa musimy załatwić, rzucając w niego, strzelając w jego bomby, które w nas rzuca. W sumie to dosyć prosty boss. Bo jesteśmy głównie na wielkiej przestrzeni tutaj, na tym statku. No i co? To chyba podgłośno, podgłośnie, bo niby coś słychać, ale mi się wydaje tak szczerze, że... Dobra, tutaj zgniotł. Bomby! Dobra, nie udało się. Musimy po prostu w niego jakoś te bomby... Żeby nas nie zgniótł. To jest w sumie jego główny atak. Dobra, taką ma strategię, że się odsuwa od tych bomb. Mądrze w sumie. Dobra, udało się. Taka scenka. Czy on powiedział gijat? Jest, miałem nie mówić młodzieżowego szlangu. Rayman, nie! Nie, przecież on przeżyje, co wy. Chryste, jaki jumpscare na oczy laj!
Don't be afraid, Rayman. I'm here.
O, nowa moc, fajnie. Co to będzie? Latanie. O, Polokus! A nie, rakieta. A po prostu nas uniosła. Tą mocą.
Bravo, Rayman. You were sensational. Razorhead is nearly beaten.
Prawie?
How
Przecież nawet dopiero 1/4 bossa przeżyliśmy. Nie prawie. Prawie, prawie chyba.
On land, Polokus eliminated all the Robo-Pirates.
A da, Polokus jednak zniszczył wszystkie robopiraty, gdy my teraz walczymy z Brzytwobrodym, więc jednak coś nam pomógł. Fajnie, Polokus, dziękujemy, Bolok Face. O. You won't Nie uciekniesz mi, Raymanie! You won't escape me! No więc chyba... You won't... No, więc chyba nas goni. Musimy przed nim uciekać? Już nie pamiętam. A da, w górę. Teraz będzie... Czy nie, jak to jest? Nie, on tutaj jest, ale my nie możemy przecież strzelać na tym pocisku. A, dobra, tutaj. Musimy przed nim uciekać chyba. Czy co? Już nie pamiętam. Pamiętam, jak wyglądał boss, ale da. Dostaliśmy power up, że możemy dać nas pocisk. Fajnie. Teraz możemy strzelać pociskiem. Kwadrat przyciskając lub... Dobra, kwadratem. Ale dobra, skończyło nam się. Wracamy sobie. Power up. On też nas strzela. Power up? Nie! Ja myślałem, że mi się uda, ale jednak. Dobra. Ej, chwila, gdzie on jest ten power up? A, tutaj. Nie! Nie złapałem go, kurde. Nie dotknąłem. Ja znowu w złą stronę zabłądziłem. Dobra. Nie poddajemy się. Nie mogę się poddać. Tą grę teraz przejdę po raz pierwszy. I to z wami, widzowie. I nigdy tak daleko w Raymanie 2 nie zaszłem, więc... Musi mi się udać. No. To uda mi się, uda mi się. Dobra. Nie! O nie. Oj. Tutaj sporo muszę, kurde.
Polatać. Ta, uda mi się. Uda mi się. Tym razem mi się uda. Nie, w złą stronę. Cholipka. Tam mam ten power up i chyba powinien zadziałać. Czyli go nie dotknąłem. Nie, nie dotknąłem go, aha. Nie dotknąłem. Chodź tutaj. Znowu nie! Musi mi się udać. Dobra. Wleciałem w niego teraz. Nawet mi się jeszcze na teraz udało przeżyć. No i co? Strzelamy. Prawda, nic tomu nie zrobiło, więc wracam po to świecące. A da, jeszcze mamy. I tutaj znowu się pojawiło. Nie, znowu nie. Myślałem, że idealny timing. Ale zapisało się to, co przed tą cutscenką, tak? Nie muszę całego bossa od nowa. Tak, całego bossa muszę od nowa. Dobra, ja przejdę teraz to, co do momentu, w którym zginąłem i widzimy się po prostu za chwilę. Dobra. Teraz po te kulki. Czyli po tego power-upa. Nie, nie, nie. Dobra, uda mi się tym razem. A teraz wziąłem i przeleciałem nad lawę. Dobra, teraz muszę... Chyba w te ręce go... Tak, muszę go w ręce strzelać. Aha, okej, bo ja myślałem, że w brzuch muszę. Że w samego robota. To mogę strzelać? Przecież nie zapisało się. Dobra. Ja w sumie tutaj głównie ginę przez te rury wszędzie.
Ale dobra. Najlepiej w sumie będzie jest nad tą lawą po prostu. Przenikliśmy przez niego. Dobra. Dobra, co zrobiliśmy? Coś bardziej się tam podpala. To dobrze. Ja! Nasz łeb teraz był w lawie. Jak to przeżył Rayman, to nie wiem. A no tak, te moce. Dobra. Kulki. Bo nawet pod nami jest kulka. Nie! Dobra. Dobra. Power up znowu. Nie! Prawie. Prawie to dobrze stimingowałem. A tutaj znowu, kurde, zabłądziłem i w złą, kurde, ścieżkę. No, tutaj. Chwila, bo muszę, kurde, jakoś... Bo mi przeszkadza to, że teraz tak do góry nogami byłem. A teraz jest dobrze. Tutaj się on podpala. Ten słup. Te słupki z drewna się tak podpalają. Nie mogę tutaj zginąć ani razu, bo inaczej to się tak resetuje. Nie mogę już. Koniec.
To jest na pewno najtrudniejszy boss w tej grze. To trzeba mu przyznać. No bo to jest w sumie ostatni boss w grze, więc to się spodziewać, co myślisz, że będzie najłatwiejszy boss? Ja na pewno. Dobra. Nie! A da jeszcze. No, zaraz wrócimy walczyć. Czy miałem kilku amunicji! I to nie chodzi o ołów. Chociaż wolałbym Brzytwobrodego poczęstować nie magicznymi kulkami, a ołowiem! A, gra dla dzieci. Nie, nie, nie. Dobra, podpalony. Teraz po kolejną kulkę. Kulki w sumie, potem pera. Ale mi zajebiście idzie! Zaraz zabiję cwe... Brzytwobrody, nadciągam, nadciągam. Na wielkiej... Z kulką, z wielką kulką. Z kulkami w sumie. Bo ja ciągle strzelam i tylko trochę się pali. Ale nic, chyba muszę w jego drugą rękę też strzelać. Nie! Aaaa! Dobra, cięcie później, znowu jest tutaj jesteśmy. No, strzelam. I wracam po pera. Nie! Nie udało się. Zaraz się z tym zderzę! Zderzę się zaraz. Z tymi rurami jakimiś. Dobra, chwila, bo muszę trochę... Kamerkę chcę, kurde, chciałem trochę poprawić, żeby tak do góry nogami nie patrzył. Teraz 90 stopni, kurde.
Ciągle sobie, jak ciągle ginę w tej grze, w sensie to jak w każdej grze ginę, nieważne jakiej, to akurat zawsze sobie tak robię za karę taki face punch, czyli że takie na przykład robisz coś cringe'owego, czy takiego nieśmiesznego, czy coś i ktoś na przykład z twoich znajomych takie łapa na czole i takie ma... Kurwa mać. Ciągle się z nim nie przyjemnie. Właśnie ciągle sobie robi taki face punch. Mój mózg pewnie tego nie dożyje. Bo pewnie go usunę przez te face punche, jak tak ciągle będę siebie karał. Dobra. Celuję. I wracam. Dobra, i teraz w drugim, tutaj w drugi słupek. Ono i trochę życia już stracił. Znaczy głównie to się skupia na tym, że muszę w niego po prostu ciągle wracać po te kulki, po te power up i celować go ciągle w te ręce, żeby obie puściły i trochę jeszcze spalił. Tak podpalił, tak odciupik, tak po prostu jakby go dotknęło lawa i takie au, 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 pali, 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 patrz, patrz, patrz. Aha, okej. Dobra, zaczyna w nas celować. O nie. Nie! Co jest? Muszę życie zregenerowało. Tu my raz zginiemy i... Rozumiem, że ostatni boss trudno musi być, ale żeby aż tak trudno? Że tutaj balansuję. Jestem dosłownie często na krawędzi w tym bossie życia. Jak nad tą lawą latam. Ubisoft. No ale dobra, ta gra ma 20 ile... Rayman 2. Chodzi mi o ogólnie Raymana 2, nie tylko o wersję Revolution, ale Rayman 2 już ma... W 99 wyszedł. Niech, poczekaj. 26 lat. Trochę już minęło.
Odkąd Ubisoft robił jeszcze dobre gry często. Bo wydaje mi się, że po Far Cry'u 3 Ubisoft zaczął robić więcej takich średnich gier i czasem po prostu coś wypuścił dobrego, a czasem, ale więcej było tego złego. Jedynymi wyjątkami są według mnie Rayman Legends i dwie najnowsze części Prince of Persia. Dobra. Teraz znowu po power up. Power up. O! Dobra. I połowa będzie za nami. Ale mnie to wszystko dezorientuje, ta kamerka, tak szczerze, jak się tak wszędzie obraca. Jeszcze jak ona strzela czasem. Tutaj tylko raz teraz strzela. O, drugi raz. Przydałby się tutaj jakiś checkpoint. Albo żeby zadany mu damage się zapisywał. No to już jest powoli trudność Raymana 1, muszę przyznać, w tym bossie. Więc nie, może takie nawiązanie? Hmm? Nie. Dobra. Jeszcze go pewnie parę razy trafię, no na pewno parę razy i ginie. Power up. Nie! Dobra. Już w ogóle słychać jakieś błyskawice, więc to dobrze. O! W ogóle to on bardziej w górę teraz leci. Znaczy nie leci, tylko chodzi. Mądrze, mądrze. Nie! Myślałem, że tam jest dziura! Znaczy ten cave'ik, gdzie te... Ta, zły cave'ik. O, właśnie tutaj.
Ja się zawsze tutaj najbardziej boję tego, że... No właśnie tego, kurde. Jak w tą lawę wpadnę i zdechnę i życie muszę oddać. Dobra, widzimy się za chwilę, bo... Za chwilę. Dobra, jeszcze zatrzymałem teraz grę, bo do łazienki musiałem jeszcze iść. No, na tym etapie skończyliśmy. Zajęło mi to jakieś pół godziny, <laughs> więc trochę. I przy okazji przez ten pół godziny dowiedziałem się, że jednak nie potrzeba trzech kul na łapę, żeby tutaj go zepchnąć w dół tej lawy. Tylko wystarczy po jednej kulce i nie musimy za bardzo ryzykować życia. Wystarczy, że po prostu trochę się ponudzimy i on znowu będzie tutaj się wspinał. Jeszcze jest na dwa hity. O nie, złą drogę wybrałem. Chwila. Dobra, udało się. A i teraz on się wspina. W ogóle to poziom lawy! No i znowu za... Przepraszam was, ale kurde kamera! Ja was przepraszam za to, że też wkurzyłem, ale... Ja nie wiedziałem, że poziom lawy tutaj się nagle podniesie. Widzimy się jeszcze za chwilę. Dobra. Teraz musi mi się udać. Teraz się uda. Mam nadzieję. Dobra. Tam lawa już się podnosi, a idealnie mi kulek... Bo ogólnie mamy 6 kulek na jeden power up. Teraz mamy dwie, bo wcześniej 4 miałem. Teraz wystarczy, że go raz jeszcze uderzę i koniec. Uda się. A, jedna kula. Druga kula. Co jest, kurde? Da, tutaj jeszcze lawy nie ma, ale już się podnosi. Już się podnosi, dobra, udało mi się. Tutaj po prostu musiałem... Dobra. Już? Jest! Udało się.
Oj, oj. A co, on ucieka? On ucieka. To jest zabawne, że on ucieka w takim samochodzie z Jetsonów, to mi wygląda. Przypomina. Takie starą. Oj, oj. Statek wybucha. Czy Rayman to przeżyje? Czy Rayman to przeżył? Zobaczymy. Nie w kolejnym odcinku, bo przeżył! W końcu trójeczka powstała. No i co? Koniec. Rayman Revolution, czyli Rayman 2, The Great Escape. Przeszliśmy. Dziękuję wam za oglądanie tej serii. Oczywiście nie kończymy, bo w kolejnych odcinkach będziemy grać w minigierki z tej gry oraz również będziemy od nowa przechodzić poprzednie poziomy, żeby je przejść na 100%. A tutaj sobie macie już... Pojawiło się tutaj słowo seks w napisach. A ja się z wami żegnam. Był to naprawdę bardzo miły spędzony z wami czas, widzowie. Dziękuję. Do widzenia. Ja was już zostałem z napisami końcowymi. Obejrzyjcie sobie. Chociaż nic się za bardzo nie dzieje. Pa.
Dobra, słuchajcie. To jest scena po napisach. No, patrzcie, jaka piękność. Patrzcie, jaka kurna urocza. Piękna jesteś, wiesz? Nic nie mam. Nic nie dostaniesz za tą rolę. Przykro mi, jedzenie się skończyło.